Witamy wszystkich widzów przed ekranami, nie tylko telewizorów. Atmosfera na trybunach coraz gorętsza. Wszyscy wyczekują już pierwszego gwizdka. Obaj jesteśmy już gotowi do tego meczu. Ja, Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski. Dziś obejrzymy spotkanie najbliższej sercu Ligi Świata. Po naszej, mecz Ekstraklasy. Piast Gliwice zmierzy się z warszawską Legią.
No, zobaczymy, jak nam się zaprezentują oba zespoły. Liczę, że będzie sporo ładnych, składnych akcji i zacięta rywalizacja od pierwszej do ostatniej minuty.
A tak prezentuje się jedenastka Piasta Gliwice. Zespół zagra ustawieniem jeden cztery pięć jeden, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Widzimy, w jakim zestawieniu zagra Legia Warszawa. Zanosi się na to, że zagrają jeden cztery trzy trzy z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg bocznych obrońców i asekurację obrony przez środek pola. Konserwatywne ustawienie jak na dzisiejsze standardy, ale to nie znaczy, że się nie sprawdzi.
Można Legii, Jacku, nie lubić. W wielu częściach kraju jest to wręcz postawa zalecana. Ale jaki inny polski klub gościł u siebie w ostatniej dekadzie Real Madryt, nie mówiąc już o strzeleniu królewskim trzech goli?
Wojskowi potrafią jednego dnia powstrzymać Cristiano Ronaldo, by zaraz odpaść w krajowym pucharze z dużo słabszym rywalem. Tak czy siak, emocje gwarantowane.
A teraz będzie dobra okazja. I gol! Już w pierwszych minutach wpisuje się na listę strzelców.
Na powtórce wyraźnie widać, jak sprawnie uporał się z obrońcą. Sprytnie wywiódł go w pole. Po tym podaniu wszyscy wiedzieli, jak to się skończy. Doskonała robota.
No to mamy jeden do zera.
Slisz. Jest już z piłką Paweł Wszołek. Czy trafi? Za szybko wychodzi na pozycję. Spalony. Ma piłkę przy nodze. Bramka coraz bliżej. Broni teraz, ale nadal może być tu groźnie. Dalej groźnie! Chorągiewka w górze. Spalony.
Słusznie reaguje pani sędzia. Ten spalony wisiał w powietrzu. Obrona przytomnie się cofnęła. A tymczasem przeciwnik nie zorientował się w sytuacji i dał się głupio złapać.
I teraz wojskowi tracą piłkę. Nici z tej akcji. Out dla drużyny przeciwnej. Josué. Zdecydowane wejście w piłkę. Okazja, jak marzenie! I to jest gol dla Piasta Gliwice, proszę Państwa.
Jest zmiana wyniku i zapowiedź dalszych emocji. Raz jeszcze widzimy na powtórce, jak na drodze do bramki radzi sobie z obroną. A gdy piłka trafiła do celu, pozostało już tylko wykończyć akcję zespołu. Tak to się robi.
I mamy remis. Jeden do jednego. Usiłuje strzelać. Odprowadza tylko piłkę wzrokiem. Nie było potrzeby interweniować.
Procentuje bramkarskie doświadczenie. Ktoś inny pewnie by się rzucał, tracił energię, bo przecież strzał przeszedł dość blisko.
Slisz. Paweł Wszołek. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Wszołek? Tak! Piłka w siatce! Znowu prowadzą!
Po otrzymaniu piłki od razu było jasne, że ta za chwilę znajdzie się w bramce. Z takiej odległości nie można było spudłować.
Aktualny wynik to dwa do jednego. Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni. Josué. Legioniści oddają piłkę. Kapustka. Bez sensu, prosta strata. Poszedł do przodu, od razu zrobiło się ciekawie. Piłka na Jorge Felixa. Akcja, akcja i po akcji. Wielka szkoda. Okazja może być groźnie. Dobra obrona, ale to nie koniec zagrożenia. No nie, nie, tak nie powinno się zagrywać. Prosta strata. Czy zdoła to wykorzystać? Dobre teraz zachowanie między słupkami. Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. Pewnie obroniony ten strzał.
Takie uderzenie główką to bułka z masłem dla klasowego bramkarza.
Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę.
Drużyny gotowe, pani sędzia też, a więc wznawiamy grę po przerwie. No i po ataku, dobra interwencja. Piast rusza do przodu, czy będzie zagrożenie? Niebezpieczeństwo zażegnane, atak powstrzymany. Wziął odpowiedzialność za tę akcję, nadal sunie naprzód. Czy mu się uda? Próba nad bramkarzem. Interwencja Placha, jedna z tych łatwiejszych. Chrapek. Powstrzymany ten atak, ale akcja wyglądała groźnie. Muszą się bardziej pilnować.
Gospodarze całkowicie zdominowali posiadanie piłki. Niestety niewiele wynika z tej przewagi w posiadaniu piłki, a zadaniem sztabu trenerskiego będzie znalezienie odpowiedzi na pytanie, dlaczego tak się dzieje. Na pewno trzeba jednak przyznać, że rywale umiejętnie się bronią i cały czas pilnują korzystnego dla siebie rezultatu.
Ale też trudno coś ugrać, kiedy nie ma się piłki. Bardzo dobra interwencja. Michał Chrapek. Ciekawie zaczyna wyglądać ta akcja wojskowych. No i teraz prowadzi ten rajd do środka boiska. I teraz piłka w rękach bramkarza. Nieudane zagranie od bramki, oby nie było konsekwencji. Chorągiewka, gwizdek, tu jest spalony. Nowy zawodnik już gotowy do gry. Czy wpłynie na wynik meczu? Czy trafi? Próbuje podcinką. Całkiem niezły strzał, niezły pomysł. Ale tego bramkarza zaskoczyć nie jest wcale tak łatwo.
Widział, że szykuje się techniczne uderzenie i interweniował jak należy.
Podanie do Jędrzejczyka. Ma teraz szansę na gola. Ależ to było wejście. Tu mogła być bramka. No i będziemy mieli świeże siły na boisku. Czy to zmieni obraz gry? Głęboka ta centra z narożnika. Na razie drużyna przeciwna oddala niebezpieczeństwo. Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę.
Świetny fragment Piasta, wyrównująca bramka wisi w powietrzu. Kibice to czują i też dają z siebie wszystko.
Uwaga, jest pod presją. Teraz strata Legii Warszawa. Legia może zaatakować skrzydłem. Dużo się tam teraz miejsca zrobiło. Pewna interwencja w obronie. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. I już po kontrataku rywale odebrali im piłkę. Ruszył do ataku. Chyba wie, co chce zrobić. Tak, sprawa wyjaśniona. Piłka wybita. Musi uważać. Rywal go naciska. Zostały dwie minuty do końca regulaminowego czasu gry. Patrzę na zegarek. To już może być ostatnia szansa na zdobycie gola. Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie.
Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. Ale szop... I to już koniec. Drużyna gości może cieszyć się z wygranej.
Trudno mówić o jakiejś szczególnej.